Ta, trójce zagramy. Parę innych pieśni chyba też. Drodzy nasi, miło mi zakomunikować, że duet Marteon, czyli Martyna Żyta i moja skromna osoba, wystąpi jako tak zwany special guest na koncercie finałowym powiatowego konkursu muzycznego Muzykon. W sumie nie ma czego zazdrościć, bo w tym czasie i tak będziecie obgryzać paznokcie i czekać ze zniecierpliwieniem na werdykt jury. Niemniej, jako czasoumilacze, postaramy się dla Was parę magicznych nutek przemycić. I nie wychodźcie w tym czasie na fajkę. To bardzo niezdrowo. Widzimy się piątego czerwca w H D K.
Piątego czerwca o godzinie siedemnastej na sali widowiskowej Choszczeńskiego Domu Kultury rozpocznie się powiatowy konkurs muzyczny Muzykon. Podczas wydarzenia zorganizowanego przez Radio Choszczno oraz Choszczeński Dom Kultury nasi lokalni artyści zmierzą się w dwóch kategoriach: twórczość własna oraz covery. To wyjątkowa okazja dla uczestników, którzy otrzymają okazję zaprezentowania przed zgromadzoną publicznością swoich umiejętności, wrażliwości muzycznej oraz niecodziennych pomysłów. To również okazja do dobrej zabawy. Na zwycięzców zmagań muzycznych czekają nagrody oraz możliwość wystąpienia na tegorocznej Choszczeńskiej Sobótce. Organizatorzy wspierani przez Urząd Miejski w Choszcznie oraz Agencję Reklamy Grafit dokładają wszelkich starań, aby udowodnić, że powiat choszczeński wciąż bije muzycznym sercem.